Jak to się bić, co? Dziewczę?
Ej, przestańcie się bić, ja się nawet nie zdążyłam przywitać, a wy już się bijecie.
Dlatego, że to jest nasza walka. To jest nasza walka.
Zostaw mnie.
Ej, bo wam zaraz z łukiem pacnę was zaraz.
Aaa! Wzięła mnie, bo pacnęła.
To ja byłam. Ej! Love, nie całuj mnie. Dobra, Love, ty masz tu chatę, a Zosia się tam gdzieś, o.
Gdzie? To ja? To moja chata?
Ej, co ty masz takie ręce dziwne?
Ja?
Znowu, tak, masz takie ręce.
A no dlaczego?
To moja chata? Ej, mała miss.
Tak, tak, tak.
A ty już nagrywasz?
Ale mówcie głośniej, bo was nie słychać.
Okej, to moje... Ej, ej, wynocha mi kradnie.
Owca!
Ej, to się coś kradnie.
Ej, za, za innym pacnięciem owce zabijam. Czekaj, czekaj, czekaj.
Bo ja już tak
Czekajcie, muszę coś naprawić. Muszę coś naprawić.
Inny.
Dobra, już naprawiłam, ale mówcie głośniej, bo was nie będzie słychać.
Ja chcę inny dom wezmę.
No, no czego love, czego love?
Kiedy zaczynamy?
Co to za dom?
No, no już, przecież...
Dobra.
Ej, chodź tu na zyska, na zyska.
Ja biorę ten dom.
Na zyska!
Już idę, już idę.
Głośniej gadaj.
Już idę, już idę, a nie, wrzeszczysz na deska, na deska, na deska.
Love, ty też chodź, chodźcie tu, chodźcie tu.
No idę, jak ja cię zaraz pacnę. Zobaczysz.
Ale nie ma broni.
O tak, o tak, o tak ci pacnę. Tak? Ty się bić chcesz?
Nie.
Matko.
Chcesz?
O, nożyce mam, zapomniałam.
Już ty chcesz?
No, ej, chodźcie tu na zyska. Dobra, bo to są Missowice. Ej, jeszcze raz.
Jak ty wchodzisz na deskę?
Jeszcze raz, a ci zablokuję bicie.
O nie, o nie, już nie blokuj, błagam, nie blokuj!
Dobra, aby należeć do Missowic i żeby być Missowicami, musicie wykonać zadania.
O jakie, jakie?
E, na początku musicie skosić tą całą trawę, patrzcie. Musicie biegać i niszczyć tą całą trawę.
No dobrze, dobra.
Całą tą trawę z mojego ogrodu, bo to brzydko wygląda. Całe jest porośnięte.
I tam.
No musicie biegać i tą albo tak o.
Dobrze.
O nasionka. Będą do ogrodu. O, i od razu ładniej wszystko wygląda. Ej, co tam się dzieje?
Gdzie?
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Co ty mi to zniszczyłaś?
Co? Nie, a.
Rośliny mi zniszczyłaś. Nawet tam nasiona są.
Nie, nie zniszczyłem tu jeszcze.
A tyłem łaży.
Tak mam.
Co się dzieje? Co mi robicie?
Nie.
Love!
Ja trawę koszę.
Love! Padaj! Co ty mi coś zabrałaś?
I nic ci nie zabierałam, chciałam ci zbroję ukraść, ale nie udało się.
Ja, jak chcesz zbroję enchantowaną, to mów, no bo mam. Jak chcesz zbroję enchantowaną, to mów, no to ci mogę dać. Tylko kwiatków mi nie ruszajcie.
Aj, ona mnie bije!
Ej, no to chcesz zbroję enchantowaną?
Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Ja też chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
To uwaga, tą co teraz dam, to jest dla Love, a druga będzie dla Nazzeski.
No. No ale ja nie mam w ogóle. To daj mi drugą.
Yy, Love, ty masz to, a Nazzeska ty masz
Ale też chcę zenchantowaną.
to. No już ci rzucam zenchantowaną.
O, tu jest.
Czemu ja mam taką?
No bierz ją.
Tylko buty i to, i bluzka?
Dzięki, dzięki.
Dlaczego tylko jest...
Ale enchantowane. A tam ma tylko hełm i to.
Co ja mam tak dziwne ręce?
Nie wiem. No, ale, ale weź.
Teraz chyba czas na coś.
No to koście, koście trawę, koście.
Dobrze, już kosimy. A ty mnie nie bij.
Sama mnie nie bij, wiesz?
Koście trawę, jeszcze wam parę trawy tam zostało. No i od razu. Dobra, chodźcie, tu macie kolejne zadanie.
No.
Jej. Tylko ty, Nazzeska, jakaś dziwna Nazzeska przeszkadzająca zawsze, lepiej się odczep ode mnie. A gdzie twój dom, Nazzeska?
A nie powiem. Gdzieś na pewno.
A może...
Bo ci blok, bo ci bicie zablokuje zaraz Nazzeska.
A! Do wody! O nie.
Dobra, chodźcie, dam wam drugie zadanie. Czekajcie tu, bo ja muszę tylko coś sprawdzić.
No nie bij mnie!
Tak.
Lowę!
Czekajcie, muszę iść do bobodziarki. Muszę iść do bobodziarki.
Ej! Może to
Ej, czekaj. Nie, nie trolujcie mnie. Dobra, ja wam wszystko blokuję, wam bicie troluję.
Co? Nie, proszę, nie!
Nie!
To czekajcie.
Okej.
Drugie zadanie to będzie... Czekajcie, gdzie jest bobodziarka? A, tu jest bobodziarka, to jest.
Dobra widzowie, ciekawe co ja mogę zrobić teraz z widzem. A, gdzie ty jesteś, mama? Gdzie ty jesteś, Miss?
Ja wiem, gdzie jesteś.
Gdzie ty jesteś, ma... ma gdzie ty jesteś, Miss?
A ja ją podładuję.
Halo, Miss, gdzie ty jesteś?
Tutaj jest, chodź tutaj za ten.
A, widzę cię!
Gdzie ty jesteś, Miss? Gdzie ty, Miss, jesteś? Ja widzę wasze napisy tylko.
Nie no, nie trafiłam.
No to chodź do mnie. Nie, nie trafiaj we mnie.
Dobra, idę do was. Siema! Siema, siema.
Siemano. Ła!
No odwalcie się.
Co to?
No ja muszę tam sprawdzić, o matko głupia klapa.
Chodź. Ej, Nazeska, chodź.
Co to za dziury w wodzie?
Nazeska, chodź.
Jak to są dziury?
Nie wiem, bo tam jest trójkąt bermudzki.
Nazeska, chodź. Chodź, Nazeska.
Stop! Dobra, co ty masz? Co ty masz, gościu?
Chodź, Nazeska.
Czekajcie! Mm, co ty masz, gościu?
Chodź.
Y, tam.
Chodź tutaj, Nazeska.
Dobra.
A gdzie jest reszta villagerów, gościu? Czy ty zabiłeś swoich współlokatorów, gościu?
Na górę.
Czy ty zabiłeś swoich współlokatorów?
Nie.
I
Ja już nie wiem. Chodź. Gdzie ty jesteś?
po drugiej stronie.
Dobra, właśnie już wam, już wam daję drugie zadanie.
Lecę.
Zebrać arbuzy.
Okej.
Zaczekaj, Hania.
I mi je dać potem wszystkie.
A gdzie są arbuzy?
Tu rosną. Tu. Arbuzy rosną.
Gdzie?
Tu!
A, dobra.
Okej.
Zbierajcie, zbierajcie.
To więcej?
Wasze... No.
Dwa. No. O.
Nie, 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 nie niszczcie pola.
No! Ale kto mnie bije? No nie bijcie mnie, no Hania!
Nie wiem. To nie ja.
Zaraz odłączę.
Jaka Hania? Nic.
O nie niszczcie mi pola!
Jeden.
No love.
Halo, nie ma już arbuzów.
Dobra, dobra, dawajcie mi arbuzy.
Ile ty masz, Asia?
Dajcie mi, dajcie
piętnaście.
A ja dwadzieścia?
mi. Dajcie mi, dajcie mi wszystkie.
Masz. Ja mam dwadzieścia, ja wygrałam bardzo dobrze.
Teraz Asia. No rzucaj love, love. O ej, oddawaj mi to. Ty lamusie jed...
Hania za niedługo mi się rozładuje. Miejsc, za niedługo mi się telefon rozładuje.
O ty lamusie jeden.
Miejsc, zaraz, zaraz mi się rozładuje.
Dobra, o, nie bij jej.
Dobrze.
Nic, gdzie ty głucha jesteś?
Dobra, oddawaj mi strzały, oddawaj mi strzały.
Nie dam.
Jak coś, to jest...
Dobra, blokuję ci, blokuję ci.
Nie, nie blokuj, błagam, błagam.
Dobra, już jest zblokowana, chodźcie na kolejne zadanie, na kolejne zadanie.
Domek wypadł.
Już lecę.
No chodźcie tu, obok mojego domu, przed moim domu.
A gdzie ty jesteś?
No nie, to ja gdzie ja lecę?
Bo nie, tam, tam do studni idziemy, do studni.
Zaczekaj.
Dobra.
Okej.
O jajko kolejne od kury.
No nie bij mnie.
A ty mi, dobra, kolejne zadanie. Nazyska. Oddaj strzały.
Nie.
Oddaj.
Zamknij.
A teraz ty, Love.
Ona też ma strzały.
O, dawaj mi strzały.
<laughs> Jedną, bo to będzie dobre, już oddaję. Proszę.
Ja je sama robiłam. Teraz, teraz kolejne zadanie dla was.
Jak coś mi w tą ci wybuduje.
Skoś, skoście trawę z całych Missowic.
O nie!
No dobrze.
A ja pozbieram pszenicę. Matka.
Pewnie.
Co mnie to złotowieki potrwa? Te, te, te arbuzy przeszkadzają.
Woja nie plesk.
Matko, co ja mam?
Ja na razie do domu lecę coś zrobić. To jest mój dom? To nie jest dom.
Może.
Nie!
Co wy robicie?
Biorę
Ej, Nazzeska, co ty tam odwalasz?
Ej, Miss, mam dla ciebie niespodziankę.
Co, co ty masz?
Spodnie. Miss, mam dla ciebie co, niespodziankę, zaraz ci coś dam.
Wypadł tam.
Co mi dasz?
Ej,
Spodnie.
Co mi dasz?
a tu jest mój dom.
No już ci daję.
Mam. Spodnie tu jest mój dom.
Piątego.
Ej,
Dzięki.
ej, załóż się!
Dobra, koście trawę. Dobra, nie musicie kosić trawy. Chodźcie tu. Chodźcie. Chodźcie.
Nadeska, chodź tutaj.
Chodźcie tu i to już.
No już idę.
Nadeska, co ty kradniesz?
Nie kradnę.
To twój dom?
Nie.
Nie, krad- nie okradajcie villagerów. Chodźcie tu.
Ja ukradłam wiaderko.
No. Chodźcie.
Ale ja nie wiem, gdzie mój dom.
No ale ja tutaj stoję.
Miss! Miss, zaraz się mój rozładuje, czy ty głucha jesteś?
To jest mój dom? Tak, to jest mój dom.
Stop. Dobra, nie jesteście missowiczami, jak nie chcecie.
No, ja chcę.
Ja też chcę.
Czekaj, czekaj.
No! No nie bijcie mnie!
O to, no to, no to chodź tu.
No jest. No!
Tutaj mi drzwi zamknąć. Bo ci zablokuję. I mówcie głośniej.
Ej, co? No nie bij mnie!
Głośniej, głośniej.
Nie bij mnie! No a!
Głośniej mów. No to może... Chcecie być missowiczami?
Tak!
To się ogarnijcie.
Dobra.
Okej.
O, ogarnij się!
No dobra, to jest mój dom!
O, jeszcze wyszedł.
Dobra, pa pa!
No pa. <laughs> Dobra.
Mogę te ja.
Dobra, Love, jesteś missowiczem. No, no, stop!
Założę sobie buciki. Dobra, odłączyłem.
Dobra, Nazzeska. Nazzeska nie chce być missowiczem, to niech nie będzie.
Chcę, chcę, chcę!
Love, jesteś missowiczem.
No bo wy mogę teraz.
A ja
Masz tu nasiona.
Teraz ja mogę?
I teraz posadź się.
Teraz ja będę.
Pa, pa!
Ale jesteś missowiczem, więc, więc możesz sobie domek wybudować, czego tam chcesz. A potem zatrzymać, no i pa, pa, pa.
Widzowie, Miss ma męża jak.
Nie mam męża.
Ała!
Zostaw mnie jeszcze, błagam cię.
To chodź, yy, pożegnamy się razem.
To się ma... Ja ci pa.
O, dobra. No ale przestań, Dogowski. Dobra, cicho bądź Dogowski.
Ale ja chcę tu...
Cicho bądź Nazeska. Dobra.
Na deskach chcę coś powiedzieć.
Eee, czekajcie, tylko zdejmę zbroję, no i będzie lepiej. Tak zdejmę...
Tylko ja chcę dołączyć do was. A ja nie mogę.
Nie.
Ale dlaczego ja tej rundy nie mogę włączyć?
Oj!
Do...
Tak lepiej wygląda.
Skończyć.
Dobra, no! No ej, no nie, no odejdź ode mnie na zeska, chodź tu, Love.
Ale się nie
Pa.
Chodź, chodź, chcesz się żegnać, to się żegnaj.
skończę ten.
Papa, narka.
Pa, pa.
A.
Oj, jak ja ci tam zaraz zmieczę.
Love wszystko niszczy, Love wszystko niszczy.
Dobra, narka.
Popadło.
Pa, pa.